Damskie ubrania są okropne jakościowo. A kto lepiej znajdzie odpowiedź na pytanie, dlaczego kobiety mają w życiu gorzej niż biały, heteroseksualny mężczyzna?
We've assembled this diverse panel of white men in bow ties.
Ale, ale, zanim sekcja komentarzy naostrzy pochodnie i zapali widły, czy jakoś odwrotnie,
Uh, but wrong days,
gorąco współczujemy wszystkim paniom, które chcą znaleźć ciekawe jakościowe rozwiązania, że muszą się zawsze przekopywać przez tonę naprawdę strasznego syfu. W tym filmie obnażę wszystkie paskudne sztuczki koncernów, które nie cofają się przed tym, żeby traktować swoje klientki tak, jak na to nie zasługują, jak dojne krowy i maszynki do wydawania pieniędzy. Zapraszam. Damskie rzeczy są robione zdecydowanie gorzej od męskich. To nie jest przypadek, to jest rzeczywistość i to jest fakt. Mówimy jak jest, Dandycore, Wrocław, Dolnośląskie. Kluczem do zrozumienia tego stanu rzeczy są dwa słowa. Po pierwsze, masowa. Po drugie, klientka. Masowa klientka to idealny produkt współczesnego rynku fast fashion. Taka, która jest zaprogramowana do tego, żeby wydawać, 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 wydawać coraz więcej. Można mieć wrażenie, że znaczna część koncernów fast fashion dąży do tego, żeby życie ich klientek kręciło się wokół ciuchów, żeby było to takie hobby, które zajmuje za każdym razem, w dzień powszedni, w święta, online, offline, wszędzie. Że warto zadbać też o inne sfery, jak na przykład jedzenie. Gdzie tam? Żadne jedzenie nie zapewni ci takiego nasycenia jak nowa sukienka, a za cardio możesz na przykład przyjąć bieganie od przymierzalni do przymierzalni w handlowej galerii.
At every point I will ask, do I need this?
Będę sobie powtarzać, czy jest mi to potrzebne. Tu jest drugie wejście.
Nie bez znaczenia jest też fakt, że kobiety zewsząd są bombardowane taką postawą, że zakupy są idealnym sposobem na uśmierzenie bólu istnienia. Czasami jak w Bridget Jones będzie to pudełko lodów, a w innym przypadku może być to bluzka albo spodnie i to drugie ma o tyle zaletę nad tym pierwszym, że jest takie trochę bardziej namacalne, trwałe, więc taki wydatek nieco łatwiej paradoksalnie przełknąć. No ale, żeby mieć poczucie, że to wszystko ma jakikolwiek sens, to nie można traktować zakupów tylko jako sztuki dla sztuki. Trzeba mieć z tego jakiś efekt. A żeby ten rezultat mieć, to trzeba stale wydawać. A jeżeli się stale wydaje, to nie można wydawać dużo, bo pójdzie się z torbami. Kupowane rzeczy więc muszą być tanie, a wysoka jakość za niską cenę jest możliwa tylko w reklamach dyskontów, więc panie mają to, co mają. Tak jak w chińskim teatrze.
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Materiały, odszycie i jakość z gatunku żenujących, choć często ładnie opakowane. Sklepy, koncentrując się na masowej klientce, skupiają się też na tym aspekcie, że najczęściej kupuje ona oczami. Sklepy perfidnie to wykorzystują, oferując rzeczy, które nie mają prawa wytrzymać zbyt długiego użytkowania. Że co, że sweter ma na metce napisane jak byk, wool, a ma w składzie tej wełny tylko osiem procent?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
A jakie to ma znaczenie? Przecież popatrz, jaki jest piękny, co nie będziesz nosić? No będziesz nosić, bo nie masz alternatywy.
A jeżeli ten sweter ci się szybko zmechaci i będziesz chciała się go pozbyć, to zapraszamy. U nas znajdziesz kolejne takie jednosezonowe sweterki. Stereotypowy facet, czyli taki, który nienawidzi zakupów i idzie do galerii dopiero wtedy, kiedy musi, traktuje kupowanie nowych rzeczy jako inwestycję, głównie w niechodzenie do galerii. Ale jest w stanie za jednym zamachem zapłacić więcej, żeby osiągnąć taki efekt, który go satysfakcjonuje i właśnie uciec od tej smutnej konieczności. Masowa klientka zaś, o której już tyle razy wspominaliśmy w tym materiale, ma bardzo nisko ustawioną tak zwaną barierę cenową i woli dosyć nieracjonalnie wydać na przykład pięciokrotnie po stówce na pięć różnych rzeczy, bo jak to pięknie rozszerza możliwości garderoby, nawet wtedy, kiedy nie, zamiast wydać pięćset złotych na jedną porządną rzecz, która będzie uniwersalna, będzie bardzo dobrze się zestawiała, będzie odporna na trendy i będzie można ją po prostu bardzo często wykorzystywać. Mamy często wrażenie, że minimalizm to jest fajna idea, fajnie się nią pochwalić na Instagramie, ale o wiele ciężej jest wdrożyć ją w życie. Główną rolę właśnie w tym przypadku niestety odgrywa cały rynek fast fashion, któremu się minimalizm po prostu zwyczajnie nie opłaca. Kolejna sprawa to nakręcanie konsumpcyjnej spirali przez media, głównie te plotkarskie, które z faktu, że jakaś gwiazda założyła tę samą sukienkę na dwie różne imprezy, potrafią zrobić wydarzenie rangi światowej, gdzie to powinno być zupełnie normalne. Przecież nie powinno się kupować rzeczy tylko po to, żeby wystąpić w nich raz. Wśród widzek na pewno są takie, które nie raz, nie dwa słyszały, że wręcz nie wypada pójść na przykład na taką okazję jak wesele dwa razy w tej samej sukience. Jeżeli są takie osoby, to prosimy, żebyście w komentarzach napisały walić zakupy tylko na pojedyncze okazje. No bo jaka jest tutaj sprawiedliwość? Jak facet ma jeden garnitur, choćby nawet i taki z komunii, za mały, już po prostu znoszony, to jest w stanie w nim obskakiwać wszystkie okazje, a co, kobiecie nie wolno dwa razy tej samej sukienki założyć? To jest totalnie bez sensu. W przypadku damskiej mody nie sposób też nie wspomnieć o trendach. Kiedyś zmieniały się co sezon, czyli gdzieś tam mniej więcej dwa razy do roku, a teraz w przypadku takich ultra, turbo, super, hiper, giga, cza, a w zasadzie to nie marek, jak na przykład Shein, potrafią się zmieniać co dwa tygodnie. To jest obłęd. A jak wszystko bardzo szybko się zmienia, to jest parcie na produkowanie tego szybko i na stałe wymienianie, więc automatycznie te rzeczy nie mogą być drogie, a jak nie mogą być drogie, to są tanie, jak są tanie, to są słabej jakości.
Yeah, no shit, Sherlock.
Ponadto na niekorzyść damskiej garderoby też gra to, że jest ona złożona z o wiele większej liczby elementów i jest mniej takich klasyków jak w męskiej modzie, przy których fasonie nie za często się kombinuje. Monika Kamińska, czyli właścicielka marki o tej samej nazwie, której produkty jako właśnie ciekawe, dobrze wykonane, jakościowe możemy z czystym sumieniem polecić, zwraca uwagę, że wiele osób zestawia takie klasyki jak męski, formalny granatowy garnitur i klasyczną małą czarną.
Tylko że nie za bardzo chyba jest to ekwiwalentne, bo parametrów w przypadku takiego standardowego garnituru będziemy mieli głównie dwa. To będzie fason, jedno- albo dwurzędowy i wykorzystaną tkaninę. Będzie ona cięższa na sezon jesienno-zimowy, lżejsza na sezon wiosenno-letni. Ewentualnie mamy też opcję four seasonal, czyli taką całoroczną, uśrednioną, która pozwala właśnie przez cały rok taki granatowy garnitur nosić. A jak właśnie pisze Monika, w przypadku klasycznej małej czarnej możemy mieć sukienkę na cienkich ramionczkach, na grubych, z krótkim rękawem, z rękawem do łokcia, z rękawem trzy czwarte, z długim rękawem, z rękawem dzwonkowatym, do połowy uda, przed kolano, do połowy kolana, za kolano, do połowy łydki, do kostki, do ziemi, ołówkową, z jednej czwartej koła, z połowy koła, z pełnego koła, wykończoną koronką, z dekoltem V, z dekoltem U, z dekoltem w łódkę, z dekoltem na plecach. I nie wymieniłem nawet wszystkich opcji i weź tu teraz bądź jak Ash Ketchum i spróbuj złapać je wszystkie. A sytuacja robi się o wiele gorsza, kiedy sobie zdamy sprawę, że to jest tylko jedno rozwiązanie. A gdzie tutaj wszystkie te sezonowe mambo jumbo związane z tym, że jak wiosna to soczyste kolory, jak lato to pastele i motywy marynarskie, jak jesień to tweedy i krata. Równanie wydaje się proste. Wysoka cena to wysoka jakość. Ale czy tak jest zawsze?
Tak. Otóż nie.
A dzieje się tak dlatego, że jest cała masa czynników, które mogą wpływać dodatnio na cenę, ale niekoniecznie już wprost proporcjonalnie też na jakość. Wystarczy wymienić branding, osobę projektanta, brand ambasadora albo zaangażowanie marki w społeczne, odpowiedzialne akcje. I wszystko to brzmi fajnie, nasze sumienie jest czyste, mamy przekonanie, że rzeczywiście ucieramy nosa tym paskudnym wszystkim sieciówkom, ale z drugiej strony możemy się naciąć, bo sprawa nie jest tak prosta, oczywista i wiele tych marek takich niszowych, projektanckich po prostu najzwyczajniej w świecie nie dowozi jakości. No i wystarczy tutaj przypomnieć słynną na całą Polskę aferę z marką Veclem, której właścicielką jest Jessica Mercedes. Polecam serdecznie film Piotra, on rozpykał cały temat. Niestety mamy modę na lifestyle, zwłaszcza ten społecznie zaangażowany i wiele marek cynicznie to wykorzystuje. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków za jakość się płaci. Nie zawsze jednak płacąc dużo. Mamy gwarancję wysokiej jakości. Ot taka pokręcona matematyka. Trochę inaczej, a w zasadzie to bardzo inaczej, ma się sprawa z markami projektanckimi. Tam bardzo często nie chodzi o wysoką jakość, ale o punkty respektu, które możecie zyskać, kiedy zdecydujecie się na daną rzecz i trafić na kogoś, kto wie, że to jest rzecz od projektanta, robiona w małym wolumenie. Ale tutaj mamy także problem z tym, że jeżeli rzeczy produkuje się mało, to rosną koszta, więc automatycznie gotowy finalny produkt też musi być droższy. I znów absolutne równanie ceny i jakości niestety w tym przypadku się nie sprawdza. Czy jest jeden uniwersalny sposób na to, aby znajdować jakościowe ubrania szybko, łatwo i przyjemnie? Oczywiście, że nie. Zachęcamy do tego, aby wyposażyć się w wiedzę, umieć odróżnić słabą jakość od dobrej, poszukać takich marek, które są zdecydowanie godne zaufania i pokazywać faka wszystkim tym koncernom, które tak stereotypowo traktują kobiety. Dzięki za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.